Dzień dobry, dzień dobry moi kochani. Dajcie znać, czy już jesteście na naszej kolejnej czwartkowej kawie. Czekamy chwilkę, aby wszyscy mogli dołączyć, zanim wybije 10:30. O, widzę już pierwsze osoby na YouTubie. Jeszcze zobaczymy, czy ktoś pojawi się na Facebooku. Być może na Facebooku będzie troszkę później. Cześć Rafał. Miło Cię tutaj dzisiaj widzieć. Ania potwierdza, że widać i słychać. No dobra, moi drodzy, szybciutko kolejna kawka czwartkowa. Pijemy kawkę i parę tematów księgowo-podatkowych. A dzisiaj temat koszty rodzajowe w zespole czwartym i troszkę Was popytam, żeby nie było tak, że tylko ja sobie tak gadam, <laughs> więc chciałabym Was troszkę tutaj zmotywować. Po pierwsze, jeśli ktoś chce pobrać dzisiejszą prezentację, to wchodzi na stronę szkolaksięgowości.pl/czwartkowa pauza kawa, podaje tam swojego maila i otrzymuje od nas prezentację, tak żeby nie trzeba było przepisywać, bo nie ma na to, jakby, nie ma sensu po prostu. Jeżeli chodzi o koszty według ustawy o rachunkowości, bo dziś mamy temat właśnie zgodnie z ustawą o rachunkowości, możemy ewidencjonować albo w zespole czwartym i są to tak zwane koszty rodzajowe. Najczęściej zaczyna się właśnie od tych kosztów rodzajowych i one generalnie będą dotyczyć większości takich małych firm, firm handlowych, małych firm usługowych. Natomiast przy produkcji dobrze by było, żeby pojawił się zespół piąty. Zespół piąty to koszty według miejsc powstawania i generalnie można też przyjąć wariant, powiedzmy trzeci, nazwijmy go tak, czyli ewidencję i w zespole czwartym, i w zespole piątym równocześnie. No i w pewnych okolicznościach można powiedzieć, że jest to dobry wybór. Jeżeli chodzi o zespół czwarty, to jeśli wybierzemy zespół czwarty, czyli koszty rodzajowe, to oczywiście zapisujemy to w polityce rachunkowości, ale wówczas nasz rachunek zysków i strat powinien być sporządzony według wersji porównawczej, bo jakby można powiedzieć, że wersja porównawcza jest właśnie połączona z zespołem czwartym. To też oznacza, że w przypadku produkcji, ale nie tylko, będziemy mieć do czynienia z tak zwaną zmianą stanu produktu. Jeśli wybierzemy zespół piąty, to siłą rzeczy nie możemy wybrać wariantu porównawczego rachunku zysków i strat, możemy wybrać wyłącznie wersję kalkulacyjną. I tu uwaga, sporządzając wersję kalkulacyjną sprawozdania finansowego, a dokładnie mówiąc rachunku zysków i strat, ustawa o rachunkowości wymaga, abyśmy w informacji dodatkowej wówczas wskazali koszty rodzajowe. No i pojawia się nam problem, bo jeśli będziemy mieć tylko zespół piąty, to skąd wziąć te koszty rodzajowe?
I dlatego wersja ta podwójna, czyli jednoczesna ewidencja kosztów w zespole czwartym i piątym, pozwala po pierwsze na wybór rachunku zysków i strat, który chcemy, czyli możemy wybrać i porównawczą, i kalkulacyjną, a dwa, mamy komplet, można powiedzieć, informacji, który jest potrzebny nam do sporządzenia sprawozdania finansowego. Jeżeli chodzi o koszty zespołu czwartego, to przede wszystkim pamiętajmy, że ustawa nie narzuca nam listy takich kont. Nigdzie w ustawie czegoś takiego nie będzie. Jest tylko, można powiedzieć, jakby pewnego typy kosztów się pojawiają i to my sobie w polityce rachunkowości, dołączając do niej zakładowy plan kont, określamy, jak będziemy dzielić te koszty. Tutaj taki najprostszy podział: amortyzacja, zużycie materiałów i energii, usługi obce, wynagrodzenia, ubezpieczenia społeczne i inne świadczenia, podatki i opłaty, pozostałe koszty rodzajowe. I to jest ta baza, można powiedzieć. I oczywiście możemy przyjąć tylko taki prosty podział, może to wystarczyć, a może być też tak, że podzielimy na przykład amortyzację środków trwałych, amortyzację wartości niematerialnych i prawnych, nie wiem, wynagrodzenia z tytułu etatów, wynagrodzenia z tytułu umów, nie wiem, zlecenie na przykład i tak dalej, i tak dalej. No najwięcej to będzie w usługach obcych i zużyciu materiałów i energii, bo tam najczęściej będziemy dzielić jakby głębiej, można powiedzieć, tak? Będzie to nam bardziej przydatne. No dobrze, moi drodzy, może jeszcze zanim pójdę dalej. Amortyzacja generalnie no to są odpisy amortyzacyjne od środków trwałych i wartości niematerialnych i prawnych. Zużycie materiałów i energii, to wszystkie materiały, artykuły biurowe, zużycie energii, które pojawia nam się w firmie, czyli jak jesteśmy firmą produkcyjną i mamy również zespół czwarty, no to wszystkie wydawki, można powiedzieć, surowców do produkcji będą lądować na zużyciu materiałów, ale będą też tutaj, nie wiem, zakup paliwa na przykład do samochodu. Usługi obce, natomiast no to właśnie nabywanie usług od innych podmiotów, typu, nie wiem, wynajmujemy biurowiec, nie wiem, jakaś usługa sprzątająca, obróbka obca i tak dalej, i tak dalej. Wynagrodzenia, no to kwoty wynagrodzeń brutto i umów zlecenia, i umów o dzieło, i umów o pracę. Ubezpieczenia społeczne i inne świadczenia, czyli najczęściej traficie tutaj składki ZUS, ale nie tylko, bo mamy jeszcze dopisek inne świadczenia na rzecz pracowników, więc jest to kategoria szersza. Podatki i opłaty, na przykład załóżmy, że jakiś podatek od nieruchomości płacimy, tak, żeby był jakiś przykład, albo opłatę KRS, tak? I tutaj właśnie takie rzeczy księgujemy. I pozostałe koszty rodzajowe to jest taki worek na te inne koszty, których nie zaklasyfikowaliśmy do poprzednich kategorii, ale są poniesione i nie stanowią pozostałych przychodów operacyjnych ani, przepraszam, pozostałych kosztów operacyjnych, ani kosztów finansowych, bo jeszcze oprócz kosztów rodzajowych, nawet jeśli mamy zespół czwarty tylko albo zespół piąty tylko, czy też oba, to dodatkowo na zespole siódmym mamy pozostałe koszty operacyjne i koszty finansowe, czyli koszty finansowe na przykład odsetki albo różnice kursowe, a pozostałe koszty operacyjne to na przykład strata na sprzedaży środków trwałych, przykładowo. No i teraz, moi drodzy, chciałabym, żebyście właśnie zdecydowali, na jakie konto, czyli te kategorie wcześniejsze, to co tutaj mówiliśmy, amortyzację, zużycie materiałów energii, usługi obce, wynagrodzenia, ubezpieczenia społeczne, inne świadczenia, podatki i opłaty, pozostałe koszty rodzajowe, gdzie należy zaksięgować jednorazowe odpisanie w koszty tak zwanego wyposażenia. Wyposażenie to nie jest kategoria ustawy o rachunkowości, ale wszyscy wiemy, o co chodzi, czyli te niskocenne właśnie składniki majątku kupujemy i odpisujemy, tak, nie wiem, załóżmy, że kupiliśmy jakąś drukarkę niedrogą i odpisujemy w koszty. To na jakie konto kosztowe powinno to zostać zaksięgowane, moi drodzy, jak myślicie? Czekam na odpowiedzi i ja tymczasem napiję się kawki i zobaczymy, co proponujecie. Małgorzata była pierwsza, że mi tak mi pokazało. Małgorzata, wyposażenie w materiały. Iryna, amortyzacja. Czy ktoś jeszcze chciałby odpowiedzieć? Bo jak widać, są już <laughs> dwie opcje. Rafał, zużycie. Renata, zużycie. Dokładnie, moi drodzy. Nie jest to amortyzacja, bo na koncie amortyzacja księgujemy te odpisy, można powiedzieć, planowane. A takie jednorazowe odpisanie w koszty wyposażenia to jest po prostu zużycie materiałów i energii, no chyba że tam dzielimy, prawda, mamy konta analityczne i mamy jakieś szczególne konta. No dobrze, a teraz, moi drodzy, mamy ratę leasingu operacyjnego, załóżmy, że mamy jakąś tam maszynę. No wiadomo, że jak każda rata, no leasing operacyjny jest wyszczególniona raczej całość, ale ona zawiera się w tej kwocie jakby opłaty jest ujęta część kapitałowa, czyli spłata wartości pojazdu, maszyny i część odsetkowa. I teraz pytanie do Was, gdzie należy i w jakiej części, czyli czy całość, czy jakąś część zaksięgować takiej opłaty za leasing operacyjny. Gdzie powinniśmy to zaksięgować? Jak myślicie, jakie konto? Kto tutaj pierwszy odpowie? Gdzie księgujemy leasing operacyjny? I czy księgujemy całą, obie części, czy jakoś to dzielimy inaczej? Jola, usługi obce. Renata, usługi obce całe, usługi obce w całości, obce. Tak, moi drodzy, w całości. I żeby Was tu nie zmyliło, że tam jest część odsetkowa, ratę leasingu operacyjnego księgujemy na usługi obce. Oczywiście znowu, jeśli mamy usługi obce podzielone na jakieś konto analityczne, na przykład usługi obce leasingowe i tak dalej, no to wiadomo, że zaksięgujemy na to właściwe, ale jakby kategoria ta główna to jest usługa obca. Renata, tu jeszcze można podzielić na kup i nkup, jeśli powyżej. No jeśli to jest w ogóle samochód osobowy, tak? Bo jeśli to jest, może być leasing maszyn, może być leasing samochodu ciężarowego, więc niekoniecznie w ogóle pojawi nam się tu część niepodatkowa, a ja generalnie jestem zwolennikiem księgowania części niepodatkowej na kontach pozabilansowych, natomiast na kontach zespołu czwartego, żeby księgować to, co można powiedzieć z punktu ustawy o rachunkowości jest istotne. No dobrze, lecimy dalej. Szkolenie BHP dla pracowników. Które to będzie konto rodzajowe? Jak myślicie? Kto tu ma pomysł? Gdzie to powinno być ujęte? Kto tym razem odpowie, moi drodzy? Szkolenie BHP dla pracowników. Jakie to jest konto układu rodzajowego? To główne. Joasia. Ubezpieczenia i inne świadczenia dla pracowników. Rafał. Ubezpieczenia i inne świadczenia. Dokładnie tak, moi drodzy. Czyli nie usługi obce, tylko jest to powiązanie właśnie z tymi innymi świadczeniami na rzecz pracowników i ląduje dokładnie na tym koncie. Wpłata na PFRON, moi drodzy. Gdzie powinna być zaksięgowana?
Widzę, że jeszcze są poprzednie, ale teraz robimy wpłatę na PFRON. PFRON płacą niektórzy pracodawcy, nie jest to koszt podatkowy, ale generalnie nas tutaj teraz to nie interesuje, interesuje nas tylko i wyłącznie ujęcie z punktu widzenia ustawy o rachunkowości. Jola. Jola napisała podatki i opłaty, to samo napisał Rafał. I oczywiście macie jak najbardziej rację, tak? Podatki i opłaty. Podatki i opłaty, takie jest konto do PFRON-u. Koszty składek na rzecz organizacji, do których jednostka należy, obowiązkowo lub dobrowolnie. Czasami jest tak, że musimy opłacać taką składkę, na przykład doradcy podatkowi muszą opłacać, prawda, składkę na Krajową Radę Doradców Podatkowych, albo nie wiem, prawnicy muszą opłacać swoją składkę, ale też czasem jest tak, że firma po prostu chce należeć do jakiejś organizacji przedsiębiorców, wcale nie musi i taką składkę opłaca. Natomiast pytanie, gdzie taka składka powinna się pojawić? Natalia pyta, co odsetki od leasingu operacyjnego, kiedy księgujemy na koszty finansowe? Czy jeśli mamy badanie i wykazujemy jako leasing finansowy? Badanie nie oznacza, że wykazujemy wszystko jako leasing finansowy, tylko pytanie, czy możemy skorzystać z uproszczenia i wykazywać leasing jakby spójnie z przepisami podatkowymi jako małe jednostki. Natomiast jak nie mamy możliwości, w sensie przekroczyliśmy limity, jesteśmy duzi i nie możemy skorzystać z uproszczenia, no to i okazuje się, że ta konkretna umowa jest leasingiem finansowym według ustawy o rachunkowości, mimo że się w umowie nazywa operacyjnym, no to od leasingu finansowego odsetki tak pójdą już w koszty finansowe. No dobra, teraz wracamy tutaj do tych kosztek składek, bo widzę, że odpowiedzi są bardzo różne. Jola napisała pozostałe koszty operacyjne, czyli zespół siódmy. Monika, ubezpieczenie społeczne, opłaty, podatki i opłaty. Rafał, pozostałe koszty rodzajowe. Brawo, Rafał. I ta odpowiedź jest, słuchajcie, prawidłowa. Pozostałe koszty rodzajowe. Siódemki tutaj nie, bo siódemki, te pozostałe koszty operacyjne, one to są takie transakcje, można powiedzieć, nietypowe. Można trochę powiedzieć, że one są trochę sporadyczne w firmie, więc te składki, które opłacamy co miesiąc, to jest po prostu pozostały koszt rodzajowy, więc Rafał jak najbardziej ma rację. To czy jest to koszt podatkowy, niepodatkowy. No jeśli nie jest to organizacja, do której musimy należeć, no to z reguły nie jest to koszt podatkowy. I moi drodzy, przechodzimy do księgowania. Takie szybkie przypomnienie, jak księgujemy w wielkim uproszczeniu koszty rodzajowe. Pamiętajcie, że koszty zawsze księgujemy powinien i choćby nie wiem co, to zawsze powinien tam ma wylądować. Oczywiście po stronie właściwego konta już tą klasyfikację przerobiliśmy, co gdzie powinno być, więc generalnie jak dostajemy fakturę, tutaj na tym schemacie pominięty jest VAT, tylko jakby zakładamy, że jest to podatnik zwolniony, no to jak mamy jakąś fakturę, czy za usługę obcą, czy za zakup jakiegoś materiału, czy jakiegoś właśnie pozostaje koszt rodzajowy, to po drugiej stronie, po stronie MA będą rozrachunki z dostawcami. Jak mamy wynagrodzenia, kwota brutto, tutaj po drugiej stronie będzie rozliczenie wynagrodzeń, składki ZUS, inne świadczenia, no jeżeli będą to składki ZUS, to po drugiej stronie będą rozrachunki ZUS po stronie MA, a jeżeli to będą jakieś inne, nie wiem, szkolenie BHP, no to też będzie rozrachunek z dostawcą, który to szkolenie nam przeprowadził. Amortyzacja po stronie winien, a w korespondencji oczywiście z kontem umorzenie środków trwałych albo umorzenie środków, umorzenia wartości niematerialnych i prawnych po MA. Podatki i opłaty tutaj również po stronie winien. No i skoro podatki i opłaty, to jakieś pozostałe rozrachunki publiczno-prawne najczęściej nam się pojawią po stronie MA. Jak zamykamy rok, to musimy przenieść te koszty rodzajowe na wynik finansowy, czyli wtedy pojawia się to jedno jedyne księgowanie po stronie MA kosztów rodzajowych i przenosimy to na wynik finansowy. Dlaczego ja tu mówię jedno jedyne, a w książkach tak nie jest, bo w książkach jak jest jakieś, nie wiem, zmniejszenie kosztu, to się tutaj po MA znajduje. Dlatego, że system księgowy, system w sensie oprogramowania, jak zaksięgujecie w trakcie roku coś po MA na koncie kosztów, to niestety źle Wam policzy rachunek zysków i strat i bilans, więc unikamy tego, ewentualnie jak jest jakaś korekta, to robimy zapisy, które nam czyszczą tą stronę MA, tak, żeby tutaj zachować właśnie czystość strony MA. Ona jest tylko po to, aby później sumę tych kosztów rocznych przenieść na wynik finansowy. Jeśli nam się pojawiły jakieś koszty, które nie dotyczą tylko jednego okresu, czyli jakieś rozliczenia międzyokresowe, albo mamy jakąś produkcję w toku, czyli ponieśliśmy wydatki na produkcję, ale jeszcze tych produktów nie sprzedaliśmy, no to oczywiście pojawi nam się zmiana stanu produktów, która odpowiednio tutaj powinna w wielkim uproszczeniu być tym saldem konta 490, jeśli wszystko tam prawidłowo poksięgowaliśmy. I w zależności z której strony albo to będzie zmniejszenie stanu produktów, albo zwiększenie stanu produktów, ale przeleci to na wynik finansowy.
I podobnie będzie to, jakby można powiedzieć, bo tam mieliśmy szubieniczkę i konto wynik finansowy, ale podobnie wygląda to już w rachunku zysków i strat, gdzie mamy pozycję. Mamy przychody netto ze sprzedaży i zrównany z nimi. I tu mamy jedynka to przychody ze sprzedaży produktów, czwórka przychody ze sprzedaży towarów i materiałów, a w środku mamy właśnie zmianę stanu produktów i koszty wytworzenia produktów na własne potrzeby. I te dwie pozycje są charakterystyczne dla rachunku zysków i strat w wersji porównawczej, ich nie ma w wersji kalkulacyjnej, bo w wersji kalkulacyjnej można powiedzieć, że te koszty, które wpływają na wynik finansowy, to są koszty związane z osiągnięciem przychodów, czyli to nie są jakieś koszty, które no wprawdzie ponieśliśmy, na przykład wydaliśmy te materiały do produkcji, ale jeszcze produkt nie został sprzedany. Dla porównania ta część w wariancie kalkulacyjnym dzieli się tylko na przychody ze sprzedaży produktów i usług i przychody netto ze sprzedaży towarów i materiałów, czyli nasza jedynka i czwórka z wariantu porównawczego. No i generalnie zespół czwarty, a produkcja i usługi. Mówię tu o usługach, nie o usługach takich, które gdzieś tam mamy jakieś zlecenie, realizujemy dłuższy czas to zlecenia, więc ponosimy koszty często powyżej, jakby w kilku okresach, można powiedzieć, takich rozliczeniowych. No to wiadomo, że te koszty, które ponieśliśmy na dane zlecenie, to one powinny wpływać na wynik finansowy w momencie, kiedy osiągnęliśmy przychód z tego zlecenia, czyli tak dochodzi do tak zwanego aktywowania kosztów. No i właśnie w zespole czwartym jakby do rachunku zysków i strat idą wszystkie koszty rodzajowe, wszystkie, które ponieśliśmy w okresie. Nieważne, że one nie dotyczą w całości sprzedanej produktu. W związku z powyższym po to mamy to konto 490 wówczas, i żeby wykazać tą zmianę stanu produktu. No ale to jest takie mniej intuicyjne, niż gdybyśmy prowadzili koszty według wersji kalkulacyjnej. To byśmy mieli tylko te, które dotyczą sprzedanych produktów i które dotyczą właśnie tego okresu, za który liczymy. Oprócz tego, jak mamy zespół czwarty, to zauważcie, że w przypadku produkcji trudno wycenić produkty, usługi czy produkcję w toku, no bo nie wynika to skąd. Mamy konta według rodzaju kosztu, a nie którego produktu dotyczą. W związku z powyższym oczywiście można kombinować i robić dodatkową analitykę, tylko pytanie, czy warto. Być może wtedy warto przejść na dwa układy kosztów. Nie zrobimy też jakiegoś dodatkowego super raportowania dla zarządu, no bo będziemy mieć tylko kwestię podsumowania kosztów rodzajowych i tyle. Nie będziemy wiedzieć, kto te koszty nam wygenerował, tak? Czy zarząd, czy nie wiem, dział sprzedaży, czy produkt A, czy produkt B.
Dobra, pytanie, Ania. Kiedy stosujemy rachunek porównawczy, kiedy kalkulacyjny? Generalnie porównawczy musimy stosować, jeśli mamy tylko układ kosztów w wariancie rodzajowym, czyli tylko czwórki, nie mamy innej opcji. Kalkulacyjny, jak mamy tylko piątki, natomiast możemy wybierać między porównawczym a kalkulacyjnym, jeśli mamy dwa układy kosztów. Kalkulacyjny bardziej odpowiada firmom produkcyjnym. Okay. I tu jeszcze jedno pytanie, jak wyksięgować NKUM na czwórki składki ZUS w momencie zapłaty i przerzucić koszty. Po pierwsze, ja jestem zwolennikiem księgowania kwestii niepodatkowych na kontach pozabilansowych, bo zauważcie, że według ustawy o rachunkowości wynagrodzenia są kosztami okresu, którego dotyczą. I nieważne, czy tam mogą już być podatkowo, czy nie mogą, nie ma to znaczenia. A oczywiście podatki mają swoje zasady. Dzisiaj o nich nie będziemy mówić, bo to jest zupełnie inny temat kosztów niepodatkowych, ale ten jakby okres, kiedy tymczasowo, można powiedzieć, składki ZUS czy wynagrodzenia nie są kosztem podatkowym, warto to po prostu księgować na kontach pozabilansowych i tak wyliczycie wtedy sobie podstawę opodatkowania prawidłowo, a nie będzie się Wam robił bałagan na kontach tutaj czwórkowych. Ok? Gosia, VAT, faktura za leasing wystawiona w maju za usługę czerwcową, kiedy VAT i dochodowy? Gosia, to odpowiedź do Ciebie, zapraszam Cię do kursu <laughs> VAT. Pytanie, czy to jest faktura, jakby, którą utrzymujemy, bo jeżeli otrzymujemy, czyli nie jesteśmy leasingodawcą, to generalnie w przypadku usług leasingowych, no to z datą upływu, jakby z datą wystawienia faktury tutaj mamy kwestię powstania obowiązku po stronie sprzedawcy, więc można powiedzieć, że jak my już tą fakturę dostaniemy, to już ją możemy z niej VAT jakby odliczyć, tak? Dochodowy, no to generalnie jest to koszt pośredni, czyli w dacie poniesienia wydatku, chyba że byłby, jak macie jakiś koszt bezpośredni, to w dacie, kiedy powstał przychód. Według ustawy o rachunkowości w okresie, w którego dotyczy zawsze, więc jakby taka kwestia. I moi drodzy, na sam koniec przypominam tym, którzy śledzą Szkołę Księgowości, że tylko do piątku jest możliwość, tak, do piątku z tego co pamiętam, tak, do piątków do 28 jest możliwość dołączenia do kursów VAT Ninja na dwóch poziomach, czyli kurs podstawowy i zaawansowany. Kurs podstawowy dotyczy obrotu krajowego i specjalnych procedur typu VAT marża, typu sprzedaż mieszana, typu mechanizm podzielonej płatności, rolnik ryczałtowy i tak dalej. No i cała baza odliczenia VAT-u, rozliczenia VAT-u, przygotowania tutaj JPK i tak dalej. Natomiast kurs zaawansowany VAT Ninja, tylko ten Advanced, dotyczy obrotu zagranicznego, czyli import, eksport towarów, import, eksport usług, nabycie wewnątrzwspólnotowe, dostawa wewnątrzwspólnotowa i kwestia rozliczeń pod kątem VAT-u, transportu, nieruchomości i świadczeń złożonych. A więc jakby zapraszam do dołączenia na stronie właśnie, na stronie, gdzie zapraszam, bo nie powiedziałam, gdzie zapraszam. Szkolaksięgowości.pl/szkola VAT Basic, to jest kurs podstawowy, a link do zaawansowanego tego międzynarodowego, no to jest bardzo podobny link, czyli szkolaksięgowości.pl/szkola VAT pauza Advance. I w ten sposób właśnie możecie zapoznać się z kursem i dołączyć tylko do piątku do 21. Jeszcze tutaj Ania pyta, ostatnie pytanie. Czy towar w komisie powinien być na koncie pozabilansowym? To zakładam, że wydajecie towar do komisu, tak, jest dalej u Was, ale na magazynie obcym, czyli my mamy po prostu wydanie zewnętrzne i sobie trzymamy na koncie pozabilansowym, żeby wiedzieć, że jeśli ten komis nam tego czegoś nie sprzeda, no to będziemy musieli jakby to przyjąć, tak? Więc będą tutaj właśnie wydawka na rzecz tego komisu, tak? On będzie miał zobowiązania albo do zapłaty za ten towar, albo do zwrotu towaru. Czy jakieś zniżki? Ania, wydaje, napisz tutaj, gdzie ja mam ten link, momencik. Tutaj, słuchajcie, wszystkie pytania dotyczące kursów zapraszamy, szkola@szkolaksięgowości.pl i tam możecie zapytać o wszystko, co kursów dotyczy. Kursy są dostępne, może tak szybciutko jeszcze powiem, 11 modułów ma każdy kurs, przez rok dostęp do kursu, dostęp do aktualizacji można też przedłużyć, wykupić przedłużenie po prostu. Oprócz kursu, który jest na platformie z całym zapleczem materiałów, mamy również wsparcie w postaci Discorda i wsparcie w postaci live'ów raz na miesiąc, tak zwana szkoła live. Ci, którzy śledzą Szkołę Księgowości, to wiedzą, o co chodzi. No i na koniec oczywiście otrzymujecie certyfikat ukończenia.
Jeśli wykonacie zadania. Zadania są zadaniami praktycznymi, bo w Szkole Księgowości wszystkie kursy z zasady rzeczy mają być praktyczne przede wszystkim. Oczywiście w podatkach tych przepisów jest sporo, więc analizujemy je, ale później analizujemy właśnie na przykładach, na case study. No dobrze, moi drodzy, to by było chyba na dzisiaj tyle. Widzimy się znowu za miesiąc na kolejnej kawce. Damy Wam znać, jaki będzie temat. Zapraszam do Szkoły Księgowości, na kursy VAT-u. No i do zobaczenia za mniej więcej miesiąc na kawie czwartkowej. Dzięki, trzymajcie się, pa pa.